Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na moim kanale w nowym formacie, jakim będą cotygodniowe newsy ze świata technologii, omówienie wszelkich premier i ciekawostek, jakie wydarzyły się w minionym tygodniu. A w tym tygodniu, a konkretnie w dniu wczorajszym, 30 kwietnia, Intel pokazał nam swoje nowe procesory oficjalnie. Pokazał je z pełną specyfikacją i, co ważniejsze, z cenami. I powiem Wam, że walka z AMD będzie tutaj bardzo, bardzo zacięta. Jeżeli chodzi o uniwersalność procesorów, tutaj wydaje mi się, że walka będzie najbardziej zacięta. Natomiast jeżeli chodzi o gaming i to gaming high-endowy, czyli te najwydajniejsze maszyny pod gaming, wydaje mi się, że Intel znowu wyjdzie na prowadzenie ze swoim sprzętem i swoimi propozycjami. A dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że cały czas procesory Intela wyposażone w swoje instrukcje najlepiej radzą sobie z grami. Bo przejdźmy do specyfikacji i zacznę od tych najwyższych. Później omówię te niższe procesory. Natomiast najwyższa i9 wygląda tutaj bardzo ciekawe. To już wiedzieliśmy od dłuższego czasu, że to będzie 10 rdzeni, 20 wątków. Więc dwa rdzenie i 4 wątki mniej niż flagowy Ryzen 9. Natomiast cena jest niższa. Ja wiem, jak to będzie wyglądać w dniu premiery. Tych procesorów będzie mało, wszyscy je wykupią i cena skoczy do góry. Tak to będzie wyglądać i te procesory w rzeczywistości w dniu premiery powinny być droższe. Jeżeli tak nie będzie, to już w ogóle bardzo się zaskoczę. A dlaczego? Ponieważ Intel cały czas jest najlepszym wyborem pod gaming i wydaje mi się, że taka i9 zje Ryzena 9, jeżeli chodzi o gry, zwłaszcza że boostuje do 5,3 GHz, a więc podkręcić będziemy mogli na stabilne 5 GHz taką i9. Tak mi się wydaje, ale to wszystko okaże się w testach popremierowych. Dodatkowo, no jednak instrukcje, które oferuje procesor Intela, zawsze lepiej radziły sobie w grach. Mamy tutaj niby przewagę tego procesu technologicznego, jednak ja z wykształcenia, będąc nanotechnologiem, podchodzę mocno sceptycznie do tych wszystkich cyferek, jakie rzucają nam tutaj producenci procesorów, ponieważ tak naprawdę żaden z nich nie chwali się, w którym miejscu tak naprawdę jest mierzona ta odległość. Czy są to odległości pomiędzy poszczególnymi tranzystorami, czy między okładkami tranzystora, a może między bramką a okładkami. Nikt tego nie wie, nikt tego nie podaje, więc wszyscy sobie rzucają cyferkami, my robimy 7, my 10, my 14, my 12, a tak naprawdę nie wiadomo, co to za sobą niesie.
Tutaj najlepszym przykładem tego, żeby porównać, jak wydajny jest proces, jest porównanie ilości tranzystorów na milimetr bądź też na centymetr kwadratowy, bądź też sześcienny, w zależności od tego, jak producent to podaje, ale najczęściej na kwadratowy. I to jest już wielkość, która jest wielkością w miarę wymierną, ponieważ skoro ktoś ma niższy proces technologiczny, a mieści mniej tranzystorów na centymetrze kwadratowym niż producent z wyższym procesie technologicznym, no to coś tutaj nie gra. Ale zostawmy teraz dywagacje fizyczne i wróćmy do naszych procesorów. Oprócz tego, że i9 na pewno powalczy z Ryzenem 9 w grach, jeżeli chodzi o opłacalność, jeżeli nie będzie za droga na starcie, ponieważ wydaje mi się, że wydajnościowo na pewno wygra. Tak, ciekawa sytuacja robi się, jeżeli chodzi o i7 i Ryzena 7, ponieważ tutaj specyfikacja jest identyczna. Jest to 8 rdzeni, 16 wątków. To samo w takiej samej cenie. A jak wiemy, Intel zawsze sobie lepiej radził w grach. Po raz kolejny wracamy tutaj do tematu procesu technologicznego, jednak to wszystko wyjdzie w oficjalnych testach. Jadąc niżej już i5 to jest po prostu tak naprawdę i7 4700K, czyli mój procesor, który mam tutaj, flagowy procesor sprzed 2 lat, teraz stał się i5 sześciordzeniową i 12-wątkową, więc już poczułem, że w tym momencie mój komputer troszeczkę się zestarzał i ten wyścig zbrojeń naprawdę pokazuje, jak w ciągu 2 kolejnych lat dało się poprawić ilość rdzeni i wydajność procesorów, z czego jestem bardzo zadowolony. I taką i5 bez zintegrowanej karty graficznej dostaniemy już za $230. W przeliczeniu na euro 230 euro razy mniej więcej 4 z drobnymi, 1000 zł mamy i7 8700K. No bardzo, bardzo, bardzo fajna cena moim zdaniem, a taki procesor już nie będzie ograniczał w grach nawet 2080. Nawet pokuszę się, że nie będzie ograniczał 2080 Ti. Więc jeżeli ktoś nie chce streamować, to jak najbardziej taka i5 wystarczy mu do absolutnie grania we wszystko, ale jak będzie chciał podnieść swój poziom jeszcze o jeden stopień, kupuje i7. I 9 to już absolutny high-end. Troszeczkę tutaj boli, że chipset tak naprawdę niewiele się zmienił. Będziemy potrzebować nowych płyt głównych. Standardowo wszyscy chcą zarobić, nad tym nie będę teraz dywagował. Są tego zalety i minusy. Tak naprawdę najbardziej boli, że pomimo wprowadzenia nowego chipsetu on nie różni się za bardzo, jeżeli chodzi o konstrukcję i oferowane możliwości. Tak naprawdę jest to nadal Z390, tylko tym razem dostajemy dodatkowo wsparcie dla Wi-Fi kategorii szóstej. Natomiast te wszystkie płyty, które już teraz pokazują nam producenci, wyglądają naprawdę kozacko. Bardzo podoba mi się to.
w jaką stylistykę idą producenci płyt głównych. Są to stonowane płyty, naprawdę eleganckie, wyposażone w świetne chłodzenia, świetne sekcje zasilania, więc tutaj też duża pochwała, tylko prawdopodobnie ceny będą zwalać z nóg, a jeszcze nie są one podane. Więc jak widzicie, premiera nowych procesorów Intela bardzo ciekawie nam się kształtuje. Najbardziej jednak obawiam się tego, że ich dostępność na starcie będzie bardzo kiepska i te ceny pójdą w górę i będzie nadal drożej niż AMD. No ale skoro ceny idą w górę, to znaczy, że procesory się sprzedają i są to dobre konstrukcje i będą się sprzedawać nawet po zawyżonych cenach. Ja nie mogę się doczekać oficjalnych testów z gier. Jeżeli tylko mi uda się dorwać taką sztukę, to jak najbardziej ją dla Was przetestuję. A ja zapraszam Was już na następne odcinki, które już w tym tygodniu na moim kanale, a w piątek technologiczne podsumowanie tygodnia. Do zobaczenia. Peace, yo!